Hej, cześć, witajcie, z tej strony wasze ulubione masło. Dzisiaj sprawdzimy sobie gamingowe słuchawki Sony Inzone H9. Są to słuchawki bezprzewodowe, dedykowane PC-tom oraz PlayStation i wydaje mi się, że jest spora szansa, że będą to słuchawki do gamingu bezkompromisowe, bo nie dość, że oferują 2,4 GHz i Bluetootha, to mają też ANC, czyli aktywne tłumienie hałasu. Czy się dobrze sprawdzają? Sprawdźmy to.
No dobra, już chyba dawno nie byłem tak podekscytowany, żeby zrobić jakieś rozpaczkowanie słuchawek. Tak więc Sony Inzone H9, czyli ten high-endowy model. Są to oczywiście słuchawki bezprzewodowe, które mają według producenta wytrzymać do 32 godzin ciągłej pracy. Mamy podłączenie przez 2,4 GHz za pomocą dołączonego dongla USB, ale mamy także wsparcie Bluetootha i możemy też mieć naraz podłączone urządzenie po 2.4 i po Bluetoothie. Bluetooth jest w wersji 5.0. Mamy oczywiście aktywne tłumienie hałasu. No i mamy też certyfikat Discorda. Ten certyfikat Discorda to jest w ogóle bardzo <laughs> ciekawa sprawa. Pierwszy raz widzę coś takiego. No ciekawe, czy te słuchawki z TeamSpeakiem w takim razie zadziałają. Hehe. Słuchawki są kompatybilne z PC-tem, jak i z PlayStation 5, co również dla Was za moment sprawdzę. No i mamy też dodatkową, dedykowaną aplikację do naszego PC-ta, gdzie jak widzę możemy sobie sterować equalizerem, ale o tym również porozmawiamy sobie później. No dobrze, no to weźmy się za rozpaczkowanie. Dobra, to z tego co widzę, trzeba to będzie zrobić tutaj. O, hop. Mamy hop. Jak to się to zanapuszcza? A, w ten sposób, dobrze. Tak ładnie mamy zapakowane słuchaweczki, wszystko widzę w kartonach, bez żadnych plastików. Tutaj mamy start szybki do tego, jak zacząć. Widzę, że na donglu mamy też przełącznik PlayStation 5 i PC. Bardzo ciekawe. No i włączamy nasze słuchawki i pobieramy sobie soft. No to dobrze, zacznijmy od tego. W pierwszej kolejności mamy kabel USB typu C do USB-A do ładowania naszych słuchawek. Słuchawki mogą jednocześnie być użytkowane i ładowane. Tu znajdziemy, widzę jeszcze całą papierologię, mamy nawet jakieś dodatkowe naklejki, to nas raczej interesować nie będzie. No i mamy nasze słuchawkensy, ale w pierwszej kolejności jeszcze wezmę tego dongla, wam pokażę. I rzeczywiście ten odbiorniczek USB jest o tyle nietypowy, że mamy tutaj rzeczywiście przełącznik pomiędzy trybem PlayStation 5 a pomiędzy trybem PC. No, bardzo ciekawe rozwiązanie, ale z drugiej strony to też fajnie, bo po takim podłączeniu 2,4 GHz na pewno będziemy mieli mniejsze opóźnienia niż łącząc nasze słuchawki przez Bluetooth. No i teraz faktyczne mięcho, czyli dajcie mi te słuchawkensy. Ulala.
O kurczaki, dobra. Pierwsze wrażenie, giga, giga solidne słuchawki. No zresztą przy tej cenie to spróbowałyby nie być. Wow, naprawdę, tutaj pałąk plastikowy, całkiem fajna poduszeczka, dość miękka. Słuchawki mają taki stopień regulacji, tutaj się wysuwają z jednej, z drugiej strony. Także mamy tutaj taki zakres do regulacji. Dodatkowo, jak widzicie, tutaj same muszle nam się odwracają. Co do materiału na muszlach, jest on taki, powiedziałbym, skóropodobny, nie jest taki materiałowy. Ja nie do końca przepadam za takim wykończeniem, ponieważ zwykle on bardziej grzeje uszy. No i nie mamy też żadnych innych muszli do zmiany w zestawie bezpośrednio, więc jesteśmy na ten moment skazani po prostu na taki materiał. A to dość interesujące, bo zdarzają się i sporo tańsze słuchawki, które dodatkowo dają nam drugą opcję w zestawie, że możemy sobie wymienić ten materiał. Co dość może być zaskakujące, te słuchawki mają dość sporą liczbę <laughs> przycisków, jak tutaj sami widzicie. W pierwszej kolejności mamy tutaj wybór noise cancellation, czyli do wygłuszania szumów otoczenia. To jest do tego przycisk. Mamy pokrętło z fajną, wyczuwalnym skokiem. To jest potencjometr, więc nim możemy kręcić bez oporu, on nie ma żadnej blokady. USB-C do ładowania, dioda kontrolna. Natomiast z drugiej strony znajdziemy włącznik, tryb przełączania pomiędzy trybem Bluetooth a 2,4 GHz, a także mamy tutaj Game i Chat. To nie było specjalnie opisane, to prawdopodobnie jest do przełączania trybów naszych słuchawek. Co do mikrofonu, nie jest on odłączany, jest on przytwierdzony tutaj na stałe, natomiast on ma taki mechanizm, że jeżeli przesuniemy go sobie w dół, to on się aktywuje i wtedy możemy przez niego rozmawiać. Tutaj jest elastyczny, możemy go sobie dopasować, a gdy chcemy mikrofon wyłączyć, po prostu robimy tak i mikrofon wtedy jest wyłączony. Nie ma żadnego dedykowanego przycisku do wyłączania fizycznego, po prostu musimy to zrobić w ten sposób. No i gdy sobie włączymy słuchawki, one migają. Miganie w tym momencie oznacza, że próbują się połączyć do jakiegoś urządzenia. Tak więc tutaj mamy jeszcze dodatkowe diody wokół mocowania muszli, które sygnalizują nam stan podłączenia. No i design bardzo ładny tych słuchawek. Przypomina mi rzeczywiście PlayStation 5, wersję tą oryginalną, tak, białą. To są materiały, które mają taką samą kolorystykę i muszę przyznać, że wizualnie te słuchawki wyglądają naprawdę kozacko.
Okej, no to słuchajcie, ja biorę się za testy i widzimy się niebawem.
Many, many minutes later.
Ok, więc ja sobie poużywałem tych słuchawek dość długo, bo przez ponad miesiąc. Korzystało mi się z nich super, ale zanim powiem Wam o tym, jakie są moje wrażenia, chciałem zaznaczyć, że ja te słuchawki dostałem od polskiego dystrybutora. Słuchawki zostają u mnie po testach, natomiast producent nie widział tego materiału przed publikacją, ani ja nie dostałem za to żadnych pieniędzy. I jak sobie tak potestowałem te słuchawki, to mam wrażenie, że jest to sprzęt w pewnym sensie bezkompromisowy, jeżeli mówimy o słuchawkach do gier, ponieważ ma on naprawdę bardzo dużo feature'ów i tak naprawdę do niczego pod tym kątem nie możemy się przyczepić. Mamy łączność Bluetooth, mamy łączność 2,4 GHz, mamy łączność z PlayStation, no i mamy też ANC, czyli aktywne tłumienie szumu. I ja w tym materiale będę się dużo odnosił do słuchawek G Pro Wireless, których <laughs> używam już blisko na co dzień od 2 lat, nie licząc tego miesiąca, więc znam te słuchawki bardzo dobrze i de facto mam ich dwie pary, to znaczy jedną tutaj właśnie w studio i jedną miałem w domu. Więc pod kątem jakości dźwięku, jeżeli mówimy o brzmieniu muzyki i ogólnie efektów w grach, wydaje mi się, że Sony wychodzi tutaj na prowadzenie. Przynajmniej dźwięk, który te słuchawki produkują, trochę lepiej do mnie trafia. Co prawda musiałem je też nieco skorygować w equalizerze w dołączonej aplikacji, o której później. No i byłem w stanie dopasować je do mojego gustu, tak jak ja lubię, żeby słuchawki brzmiały i brzmiały one moim zdaniem nieco lepiej niż te Logitechowe. I propos tego aktywnego tłumienia hałasu. W pierwszej chwili, jak o tym usłyszałem, to mówię, wow, kurde, niesamowite. W końcu jakieś słuchawki do gamingu, które mają aktywne tłumienie hałasu. Mówię, super sprawa, na pewno będę używał. I skończyło się to tak, że de facto <laughs> używałem tego tłumienia hałasu przez maks 2-3 dni. I już tłumaczę dlaczego. Otóż po pierwsze zacząłbym od tego, że same te nausznice, te muszle, które przychodzą nam na głowę, one bardzo mocno tłumią cały zewnętrzny hałas. Naprawdę, do tego stopnia, że nie słyszałem mojej narzeczonej, która siedziała dosłownie metr obok mnie i czasami coś do mnie mówiła, nie słyszałem, musiałem robić coś takiego, żeby w ogóle słyszeć, co ona do mnie mówi. Dodatkowo, gdy włączamy sobie ANC, to to tłumienie jest jeszcze bardziej wzmocnione. Więc jeżeli ktoś z Was chce się kompletnie odciąć od otoczenia, to naprawdę robi robotę i działa. Mimo że takie ANC zwykle najlepiej tłumi takie stałe częstotliwości, jak nie wiem, na przykład hałas samochodu, to w praktyce przez to, że te muszle tak dobrze tłumią ten hałas, to nie byłem w ogóle zmuszony do korzystania z tego ANC. I tak zacząłem się zastanawiać, czy faktycznie ktoś z Was ma taką potrzebę, że musiałby do słuchawek gamingowych używać ANC,
Bo to jest trochę inna sytuacja niż jak mamy takie małe słuchawki, w których, nie wiem, jeździmy w autobusie czy coś takiego. No tu raczej siedzimy w jednym miejscu i tak sobie pomyślałem, że w sumie takie zastosowanie, które mi przychodzi do głowy, to jeżeli ktoś z Was na przykład ma <laughs> bardzo głośnego laptopa gamingowego, no to wtedy <laughs> takie tłumienie hałasu całkiem spoko. I pozostając przy tych nausznicach, to wielka wada jak dla mnie jest taka, że one oficjalnie nie są wymienialne. I jest to wielka szkoda i nie da się tego zrobić w prosty sposób i producent również tego nie zaleca. No dla mnie osobiście jest to wielka wada, bo ja z wielką przyjemnością wymieniłbym sobie te nausznice na takie bardziej materiałowe. Ja nie przepadam za tymi takimi skórzanymi z tego powodu, że te słuchawki bardzo mocno grzały mnie w głowę przez to, że mają te nausznice takie, jakie mają. Co do samego połączenia na 2,4 GHz, to działało to idealnie z wyjątkiem 2 dni. Już tłumaczę, o co chodzi. Generalnie zasięg był bardzo dobry, mam wrażenie, że nawet ciut lepszy niż w G Pro. Ale były takie 2 dni, w których totalnie dźwięk mi się gubił i nie mam zielonego pojęcia dlaczego. Znaczy, mam podejrzenie. Ja mieszkam obecnie w bloku w mieszkaniu i przypuszczam, że ktoś odpalił jakieś urządzenie na podobnej częstotliwości. I co chwilę mi zrywało połączenie i dopiero musiałem wyciągnąć dongla z tyłu kompa i wpiąć go do przodu i wtedy dopiero te słuchawki zaczęły brzmieć normalnie. Bardzo dziwne i zdarzyło mi się tylko to przez te 2 dni, potem słuchawki działały normalnie. To nie była też kwestia poziomu naładowania baterii, bo specjalnie <laughs> podładowałem też te słuchawki i działo się dalej to samo. Co fajne, to te słuchawki mają Bluetooth, czego na przykład nie mają G Pro, więc jeżeli chcielibyście sobie takie słuchawkensy podłączyć na przykład do waszego laptopa bezpośrednio przez Bluetootha albo do waszego telefonu, bo chcecie sobie na chwilę posłuchać muzyki albo obejrzeć jakiś film, to jest naprawdę super sprawa. I ciekawą funkcją również jest to, że te słuchawki miksują dźwięk z Bluetootha i 2,4 GHz, czyli przykładowo, nie wiem, macie wpięte po 2,4 GHz do konsoli te słuchawki, łączycie się do telefonu przez Bluetootha i możecie sobie tam na przykład odpalić Discorda i słyszycie jednocześnie dźwięk z gry z konsoli i dźwięk z Discorda z telefonu. Fajna rzecz. No i teraz pozostało nam jeszcze nic innego jak przeprowadzić test mikrofonu.
Hej, cześć, witajcie z tej strony z Maslo. To jest test mikrofonu w słuchawkach Sony Inzone H9. Hej, cześć, witajcie z tej strony z Maslo. To jest test mikrofonu w słuchawkach Logitech G Pro Wireless.
No i które słuchawki brzmią lepiej, czy G Pro, czy Sony? Ocencie sami. Moim zdaniem jeden i drugi producent mógłby trochę poprawić jakość mikrofonu w słuchawkach. Przetestowałem te słuchawki również z PlayStation 5, które mam i faktycznie po przełączeniu dongla w tryb PS5 działa to wszystko bardzo dobrze. Mikrofon poprawnie się włącza, wyłącza, widzimy od razu powiadomienie na konsoli, możemy sobie sterować głośnością ANC Jest to naprawdę fajne i z konsolą Sony się to super integruje. Ciekawostka, działa to również z PlayStation 4, <laughs> natomiast próbowałem też odpalić to z PS3 i na PS3 już te słuchawki nie chciały działać. Sprawdziłem również te słuchawki z Xboxem i myślałem, że może będzie jakaś szansa, że w jakimś trybie te słuchawki zadziałają, ale nie. Niestety nie udało mi się ich zmusić do działania z Xboxem. No i tak, czas pracy na baterii. Jaki on jest? Moim zdaniem bardzo dobry. Tutaj producent podaje, że one wytrzymują około 30 godzin ciągłego używania. W moim doświadczeniu, gdy ja sobie siedziałem na kompie po, nie wiem, 4 czy 6 godzin dziennie, to te słuchawki były w stanie wytrzymać mi blisko 2-3 tygodnie. Zresztą czas pracy na baterii był dość podobny jak w przypadku tych słuchawek G Pro. No, może ciut lepszy ze względu na to, że to są po prostu nowe słuchawki i mają nowe baterie. Ale tak, z czasu pracy na baterii byłem bardzo, bardzo zadowolony. Omówmy jeszcze sam software tych słuchawek. Jest on bardzo estetyczny i elegancki, coś co bardzo pochwalam, bo naprawdę jest ten soft mega intuicyjny i prosto się w nim odnaleźć. Znajdziemy tutaj korektor, możemy sobie wybrać kilka predefiniowanych profili, znajdziemy tutaj również przełącznik dźwięku przestrzennego oraz ustawienie mikrofonu. Fajne jest to, że na kolejnej zakładce możemy sobie wybrać funkcję ANC. Na przykład jeśli nie chcemy funkcji przepuszczania dźwięku otoczenia, a także możemy sobie skonfigurować stan słuchawek zaraz po włączeniu, czy mają pamiętać poprzednie ustawienia, czy włączyć się w konkretnym trybie. Rzecz, której nie ma i która mnie irytuje, to to, że nie mamy procentowego stanu baterii w aplikacji. Mamy tylko, można powiedzieć, czterostopniowy wskaźnik, jak naładowana jest bateria. Na szczęście jednak tych słuchawek nie musiałem zbyt często ładować, także nie przeszkadzało mi to jakoś bardzo mocno, ale fajnie by było, gdyby było. No i pytanie za 100 punktów, czy warto? Te słuchawki są wycenione na około 1100 zł. Zostawię Wam link w opisie, jak coś do tych słuchawek. G Pro można kupić w różnych cenach, czasami około 830 zł, czasami bliżej 950. I moim zdaniem, jeżeli faktycznie mamy tutaj dodatkowe ANC Bluetootha i są to rzeczy, które są dla Was istotne, to moim zdaniem faktycznie warto dopłacić. To są słuchawki gamingowe klasy premium, przynajmniej tak ja bym je nazwał. Są mega wygodne i naprawdę dostarczają super jakość dźwięku i bardzo dobry czas pracy na baterii. Jedyny mój największy zarzut w stosunku do nich to jest to, że niestety nie da się wymieniać tych nausznic, tych muszli i to jest rzecz, nad którą ja osobiście mega ubolewam. Ale poza tym naprawdę fajne, bezkompromisowe słuchawki do kompa. Tyle z mojej strony, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie. BIOS.